Cześć, witam wszystkich, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj dosyć ciekawy odcinek, ponieważ e, przeserwisuję dosyć taki e, dziwny rower. Mm, jest to rodzaj roweru typu fatbike na bardzo e, szerokich i grubych oponach. E, są to obręcze dwudziestocalowe e, z oponami cztery cale. E, rower został przywieziony z zagranicy, więc sytuacja wygląda w ten sposób, że on e, prawdopodobnie przyjechał już stamtąd nie, nie, niesprawny. Podzespoły, jakie tutaj występują, to e, silnik w tylnym kole e, Bafanga dwieście pięćdziesiąt watów, sterownik tutaj e, pod e, kanapą i bateria e, tutaj z tyłu pod e, sterownikiem, pod tą całą kanapą. E, rama aluminiowa, rower marki e, KNAAP na zawieszeniu sztywnym, e, aczkolwiek tutaj fajnie jest rozwiązane, bo jest e, zrobione to na, mm, wzorowane, tutaj ten przód jest wzorowany na e, zawieszeniu motocyklowym. Zresztą bryła tego roweru w ogóle wygląda jak e, e, motocyklowa. Dodatkowo z tyłu tutaj są sety e, dla e, pasażera. Tak jakby ten rower wygląda na to, że jest dwuosobowy. E, ma z przodu bardzo fajną lampę ledową. E, z tyłu i z przodu e, są hamulce tarczowe hydrauliczne, które też są de facto niesprawne, ale to zajmiemy się z tym e, później. W pierwszej kolejności muszę tu jakby uruchomić e, sam silnik ze sterownikiem, e, bo objawy są takie, że po uruchomieniu roweru wspomaganie, obojętnie na którym byłby stopniu wspomagania, wyłącza się po chwili i wyskakuje błąd E dwadzieścia jeden. Jak sprawdziłem już to w, na stronie Bafanga, błąd E dwadzieścia jeden to jest po prostu brak odczytu albo błędny odczyt prędkości obrotowej koła. W silnikach, w zestawach tutaj Bafanga jest tak, że prawdopodobnie zastosowany jest jeszcze jeden czujnik, tak jak to ma w zwykłych rowerach. Chodzi tutaj o taki czujnik magnetyczny, czyli taki zwany na szprychę zakładany magnes i czujnik, bo on dostaje informację z czujnika pas do sterownika, że ma, że zaczęło się pedałowanie. W tym momencie idzie prąd na silnik, koło jest wprawiane w ruch i tak jakby ten czujnik Obrotowy koła jest tylko po to, że informacja trafia z powrotem do, do, do sterownika, że koło się kręci. Tutaj tego czujnika prawdopodobnie nie ma, albo jest zdemontowany, e, więc e, on takiej informacji nie dostaje zwrotnej i dlatego wywala błąd, ten error dwadzieścia jeden. To jest takie moje pierwsze przemyślenie, co może być. Dodatkowo coś tutaj troszeczkę w silniku rzęzi i mam zamiar to jeszcze sprawdzić. Ja postaram się przełączyć swój sterownik od Nexuna i zobaczymy, czy na moim sterowniku wywali ten błąd. Jeżeli nie wywali żadnego błędu, znaczy, że silnik jest w porządku, jest ok. Czujniki Hala będą sprawne i to już będziemy mieli połowę sukcesu. Wtedy będziemy szukać dalszej przyczyny, dlaczego ten błąd wywala. Będę musiał poszukać też instrukcji, które przewody do czego są, bo tu jest tych kostek troszeczkę. Dwie kostki są dodatkowo wolne. Jedna jest trój na trzech kablach i tutaj tak jakby czerwony, czarny i biały i podejrzewam, że to jest po prostu pod manetkę. No i tu jest jeszcze czarno-czerwony, który mógłby być podłączony właśnie jako czujnik tego im, impulsatora tak zwanego, który zmierza te impulsy. Szukam na szprychach ogólnie, czy jest założona taka, taki właśnie czujnik, ale na szprychach nigdzie tutaj nie widzę właśnie takiego magnetycznego jakby magnesu, tego magnesu do, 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 do odczytu. Jeżeli to nie to, no to nie wiem, już wtedy będę szukał dalej. Zobaczymy jeszcze czujnik pas, sprawdzimy, no wszystko będziemy po kolei sprawdzać i eliminować. W pierwszej kolejności co zrobię, to raczej chyba sprawdzę ustawienia w sterowniku. Wejdę w ukryte menu do tego sterownika, zobaczę, jakie są ustawienia, a później zajmę się resztą. Tutaj widzę, że koło też jest niepoprawnie zamontowane. No i jak tu możecie zobaczyć sobie, koło jest widocznie ktoś źle zamontował, bo ośką z tym wycięciem jest do góry, a prawidłowo powinno być te wycięcie na przewód do dołu, z tego względu, że jak będzie padał deszcz czy, czy ten, no to wtedy będzie Wam wlatywać woda do silnika. No i podejrzewam, że tam może być też sporo syfu w środku. To zobaczymy.
No cały czas rozglądam się, gdzie ewentualnie tu mógłby być zamontowany ten czujnik. Tu są jakieś śruby, ale to są od tych setów dla pasażera. Tu nigdzie nie widzę, żeby cokolwiek mogło być zamontowane. Zobaczymy to na przedniej osi. Na przedniej osi też nie widzę żadnych dodatkowych jakichś gniazd pod gwint. Na szprychach też nie ma e, tego czujnika. Czyli może być tak, że albo e, nie jest wymagany i coś jest tutaj po prostu na rzeczy. No nie wiem, no trzeba po prostu powoli szukać przyczyny, czemu tak to się zachowuje, a nie inaczej. Dobra, włączamy teraz nasz rower. Jak widzicie, wszystko jest ok. W trybie prowadzenia przytrzymamy, rower sobie startuje. I on tak będzie startował, będzie jechał na tym trybie prowadzenia cały czas, żaden error nie wywali. W momencie, kiedy tylko zaczniemy kręcić korbą, informacja idzie do czujnika pas i potem wyskakuje właśnie tak zwany error. I w tym momencie właśnie wywaliło już error, już przestał wspomagać. Dodatkowo mnie zastanawia, bo tu jeszcze yy, słychać, nie wiem czy to wy nagraniu, na nagraniu słyszeliście, ale słychać jest takie dziwne obcieranie lub rzężolenie. Mi się wydaje, że to jest tarcza hamulcowa, ale zaraz e, sprawdzimy to. Ja jeszcze chyba dodatkowo ściągnę łańcuch, żeby on tu mi nie wadził. No i teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jak zacznę go wspomagać. Nie, czyli to było tylko, to było po prostu ocieranie tarczy hamulcowej, po prostu źle tam jest ustawione. Czyli tutaj jakby silnik jest w porządku. Więc... A może sprawdźmy jeszcze ustawienia, jakie ma tutaj są ustawienia. Teraz tak, pierwszym zestawem ustawień to jest przyciśnięcie plusa i minusa przez kilka sekund.
Teraz wchodzimy w ten tryb pierwszego menu, czyli mamy ustawione kilometry i zasilaniem potwierdzamy, że chcemy kilometry. Tutaj ustawiamy tą maksymalną prędkość, czyli tutaj do stówy. Wiadomo, że on tyle nie osiągnie, ale to jest ta wartość. Eee, z tego co pamiętam, a to jest e, e, jasność wyświetlacza. Damy na ósemkę. Ustawiamy godzinę siedemnasta trzydzieści sześć, ok. Więc teraz tak, żeby wejść w kolejne menu, musimy nacisnąć jednocześnie plus minus i klikając e, powerem chyba osiem razy, jak dobrze pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem razy. No i widzimy, pierwsze ustawienie. Już widać, że jest źle, bo koło dwadzieścia sześć cali. Ustawiamy na dwadzieścia, potwierdzamy. Czas wyłączenia e, to jest chyba po pięciu, pięciu minutach. Nie wiem, czy to widzicie. Nie, tu jest po pięciu minutach. A co tam to było, to nie wiem. Wrócimy do tego. Potwierdzamy. A, czyli za wiele ustawień to tutaj nie ma. To jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu już widzicie, jest zmienione. O, daj tą ostrość. Koło dwadzieścia cali. Zobaczmy, co się będzie działo teraz. No i w tym momencie wyłączyło się. I dalej wywala error dwadzieścia jeden. Co to jest ten czarny z czerwonym? No bo wszystkie kostki są tak jakby podłączone. Nie ma możliwości tu ich raczej pomylić.
Po kolei musimy sprawdzać. Sterownik nie jest gorący. Dobra, wyłączamy nasz rower. Ja podjadę swoim rowerem i zamienię po prostu yy, silniki. Zobaczymy, jak zareaguje. Dobra, słuchajcie, jest podłączony w tym momencie e, silnik pod mój sterownik. Zobaczymy, co się będzie działo. Załączam zasilanie. Wszystko gra. Ja go uruchomię tylko z samej manetki. Zobaczymy. Podniosę. No i jak widzicie, e, rower na moim sterowniku idzie jak wściekły. Nawet wam to jakoś zobrazuję. Nawet pokazuje prędkość, wszystko jest. I teraz zobaczcie. E, silnik jest e, Bafanga podpięty pod mój sterownik e, moje, z mojego roweru. Teraz obecnie na ten silnik Bafanga, który jest trzydziestosześciowoltowy, ja zapodaję napięcie w wysokości pięćdziesięciu woltów, no bo moja instalacja jest czterdziestoośmiowoltowa. I teraz Wam pokażę z samej manetki, jak to jedzie, czy silnik będzie działał. Uniosę tylko tylnie koło. I jak widzicie, prędkość jest wskazywana.
Nawet widzieliście z silnika chwilowo, nawet jak obciążę silnik, idzie siedemset watów. Czyli tutaj zaproponuję po prostu, e, koledze, żeby wymienił na display, który od razu będzie miał, e, pilota i manetkę. E, kwestia tylko, jaką będzie chciał manetkę, czy będzie chciał manetkę, e, kciukową, czy będzie chciał pełną manetkę typu rollgas, mm, jak w motocyklu. I ten rower będzie śmigał. Potem będzie można przeprowadzić dalsze jakieś, e, prace związane z naprawą tego roweru. Ok, czyli, e, tak jak mówiłem, tutaj, e, silnik jest sprawny, bo pod moim, e, sterownikiem pracuje, e, w porządku. E, więc, e, prawdopodobnie poleci zestaw, e, sterownik, e, plus wyświetlacz. Ten po prostu z-, zamienimy, chyba że właściciel chce się bawić dalej, e, w jakieś tam naprawy tego i będzie chciał, żebym szukał tego czujnika. E, Wyczerpałem chyba już, e, cały zasób możliwości. E, Sprawdziłem wszystkie kostki, wszędzie przejście jest. E, Sygnał z, e, czujnika pas do sterownika dociera, no bo koło uruchamia. Dodatkowo tu jest taka dioda sygnalizująca, która sygnalizuje nam, e, tak jakby, e, pracę tego, e, czujnika pas. Sprawdziłem wszystkie kostki, wszystkie możliwości, wszystko jest dobrze podłączone, wszystko działa prawidłowo, a mimo to, e, silnik po krótkim czasie, e, wywala na displayu błąd error dwadzieścia jeden i to jest, e, tak jak, e, instrukcja, mm, Bafanga tutaj mnie informuje, że jest to błąd czujnika obrotowego koła. Ze sterownika wychodzą dwie dodatkowe kostki, jedna koloru czerwonego, dwupinowa oraz, e, czarna, trzypinowa. I podejrzewam, że ta trzypinowa, to jest, jestem już, e, praktycznie na sto procent pewien, że ta trzypinowa kostka to jest kostka do, e, manetki gazu, której tutaj nie ma. Tylko pytanie, do czego jest ta czerwona. E, zasymulowałem podłączenie do tej czerwonej kostki, e, impulsatora takiego, jak w zwykłym rowerze do licznika na kontraktonie, który po prostu puszcza impulsy. No i to niestety też nie działa.
Pomysły mi się już skończyły co do e, tutaj naprawy e, tego roweru. Jedno wiem na pewno, jeżeli zmienię mu sterownik na e, sterownik z mojego roweru, e, gdzie tam jest na sterownik od Nexuna, mm, to silnik działa, wspomaga, wszystkie funkcje e, są, e, więc nie rozumiem, co jest przyczyną. E, prędkość na wyświetlaczu tym K T e, Sinus mm, jest pokazywana, a na tym wyświetlaczu, e, mimo że e, czujnik pas e, poprzez pedałowanie e, uruchamia silnik, nie pokazuje prędkości e, jazdy. To jest taka jakby druga e, sprawa. No cały czas mnie tutaj mm, martwi właśnie, czy ten sterownik jest dobry, tak? No grzać się nie grzeje, nic tutaj nie widać. Jest to zwykły sterowniczek trzydziestosześciowoltowy, piętnaście amper. W piku na wyjściu siedem nominał, dwieście pięćdziesiąt watów. No i teraz co dalej? No ja bym poszedł tu w tą stronę, że zakupiłbym po prostu nowy sterownik od Nexuna, na którym to działało. Tylko że no to też pociągnie za sobą jakieś koszta, bo do sterownika nowego trzeba byłoby zainstalować nowy display, ten K T, z, powiedzmy już z gniazdem U S B, żeby w razie gdzieś wyjazdu można było sobie podładować telefon. Dodatkowo pociągnie to za sobą zakup nowego czujnika pas. Ja już bym kupił ten wodoszczelny, który jest tutaj montowany na kwadrat. To nie są też duże koszty, bo czujnik pas jest, kosztuje około sześćdziesiąt dziewięć złotych, montowany powiedzmy z lewej, tak, z lewej strony. Bardzo ładnie by to wyglądało. No i dodatkowo pociągnie za sobą koszt y, chyba siedemdziesiąt, niecałych siedemdziesięciu złotych, e, główną wiązkę od displaya do sterownika. No najdroższą e, rzeczą to będą sterownik i display, bo display, e, wyświetlacz ten K T, mm, K T trzydzieści sześć czterdzieści osiem, mm, to kosztuje dwieście sześćdziesiąt osiem złotych. No i sterownik dwieście dziewiętnaście. To są dwie rzeczy, które są takie najdroższe. Można byłoby się pobawić jeszcze, pozostawić tak jakby te stare przewody, ale wtedy trzeba byłoby wszystkie całe wiązki przerabiać. No i też tak do końca za bardzo mm, nie chciałbym ingerować, bo wtedy byśmy stracili gwarancję poprzez odcinanie tych wtyczek Higo. Więc tutaj moja dobra rada dla właściciela to jest taka, żeby przemyśleć, bo rower jest, rower jest fajny, ma potencjał. Koszt nowego takiego roweru, jak patrzyłem w serwisach aukcyjnych, to jest około trzy i pół tysiąca. Z tego co wiem, ten rower wyniósł go około tysiąca złotych z dwoma bateriami, więc kwota jak najbardziej dobra. No co prawda jeszcze trzeba będzie zrobić hamulce hydrauliczne, bo tu jest z nimi też problem jakiś, że po prostu nie wiem, czy są zapowietrzone, czy co, ale to już w dalszej części. Na razie, żeby uruchomić ten silnik, no ja bym zasugerował no jednak wymianę tego sterownika z displayem na nowy i wtedy mamy stuprocentową pewność, tak jak było to pokazane na moim rowerze, pokazuje prędkość, manetka, wszystko działa, więc zasugeruję właścicielowi, co dalej. Zapytam go, co dalej. Zasugeruję mu właśnie, żeby zakupił sobie taki porządny sterownik. Podniesie to troszeczkę moc silnika, bo ponieważ tutaj jest piętnastoamperowy, to jest w szczycie. Ja mu zaproponuję siedemnastoamperowy, czyli to tam jest, by miał wtedy ten silnik około trzystu pięćdziesięciu watów przy trzydziestu sześciu woltach i moc maksymalna w piku byłaby siedemset, siedemset dziesięć watów maksymalnie. Więc to też mogłoby ciut podnieść tą prędkość maksymalną. Bateria wtedy zostaje ta sama. Także tak to mniej więcej wygląda. No, nie wiem właśnie, czy nie byłby problem z oświetleniem, bo nie wiem, ile ta lampa ciągnie prądu, jaki ma pobór prądu, bo wiem, że sterowniki od Nexuna już mają zastosowanie włączania z poziomu displaya właśnie świateł przednich i tylnych. Teraz w tych nowych sterownikach to jest. Tylko nie wiem, czy, e, Czy moc pobierana przez tą lampę, bo to tak wygląda na taką motocyklową dosyć silną, czy nie przepaliłoby tam tego sterownika, więc tutaj można byłoby po prostu pokusić się o albo konwerter dwunastowoltowy, aby z trzydziestu sześciu woltów przejść na dwanaście, po to, by instalacja mm, oświetleniowa była sterowana za pomocą przekaźnika, bo nigdzie raczej nie napotkałem się na przekaźniki trzydziestosześciowoltowe, które tam maksymalnie obsługują się do czterdziestu dwóch, bo tyle ma bateria w pełnym naładowaniu. E, więc tu trzeba byłoby coś pokombinować. Ja jeszcze zadzwonię w poniedziałek do Nexuna, zapytam się, jaką mocą można obciążać te sterowniki oświe-, oświetleniem. Postaram się poprzez multimetr zmierzyć, ile ta lampa ciągnie amper, żeby wtedy to przeliczyć sobie i ze świętym spokojem podłączyć w taki sposób, aby to działało. No chyba, że wtedy, chyba, że, że właściciel zrezygnuje z tej lampy, potraktuje ją bardziej jako tylko taką ozdobę, to wtedy tak. Dobra, no ja na dzisiaj kończę, kończę ten film, żeby nie był za długi. Więc teraz czekamy na decyzję właściciela. Ja do niego zaraz zadzwonię, podejmie jakiekolwiek decyzje, robimy zamówienie, składamy to w całość i może w kolejnych odcinkach, jak się zdecydujemy, zrobimy wtedy hamulce, powalczymy z hamulcami, zobaczymy co, co, co tam dalej przy tym. Na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o lajkowaniu, jakiś miły komentarz. Jeżeli Wam przyjdzie jakiś pomysł, co tu mogłoby jeszcze być powodem właśnie wywalania tego błędu dwadzieścia jeden, to w komentarzu napiszcie. Z miłą chęcią te rozwiązanie przetestuję. Więc do następnego. Cześć!